No elo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oceniania piosenek polskich youtuberów. Z tej strony yachuprodukcja, twój ulubiony youtuber muzyczny, znawca, koneser muzyki rapowej. Ktoś w to wierzy? Dzisiaj sprawdzimy sobie najnowszy numer Natsu oraz Nitro Szpilki. Jeżeli chciałbyś więcej przeglądów, zostaw koniecznie suba, bo jest to bardzo ważne. Ponadto łapa, ona nic nie daje, ale będę widział, że chcecie więcej. A i warto czekać do środy, bo prawdopodobnie w środę pojawi się nowy film na kanale i będzie to coś specjalnego, coś czego jeszcze nie było.
Dramy roku, jak w sztafecie przekazuję pałeczkę. Nic nielegalnego, nadal piona bita z Leksiem. Pomówiony został mój ziomeczek i beatmaker. Trafię w dobre imię tylko kiedy wbiję szpilkę w serce.
Jak wszyscy wiemy, Sylwester Wardęga zapowiedział, że pojawi się psiakobus z udziałem Leksia. I teraz naprawdę może się bardzo mocno namieszać. Także czekam, bo jestem ciekaw. I muszę przyznać, że Leksiu naprawdę tutaj mi zaimponował, że zgodził się na występ w psiakobusie. Bo o ile z jednej strony jest to szansa na pokazanie się z dobrej strony i uczeszczenie swojego imienia, tak z drugiej strony, no kurwa, nie miałbym psychy chyba, nie? Totalnie. Po takiej sytuacji wyjść i powiedzieć wprost do kamery, ja bym się nie odważył, totalnie.
Dramy roku, jak w sztafecie przekazuję pałeczkę. Nic nielegalnego, nadal piona bita z Leksiem. Pomówiony został mój ziomeczek i beatmaker. Trafię w dobre imię tylko kiedy wbiję szpilkę w serce.
Jeżeli ten numer będzie brzmiał w ten sposób, to znaczy Natsu nie wleci z tym swoim wokalem wysokim, to będzie całkiem spoko.
Cała on fleek, jak
O, no i właśnie o tym mówiłem.
zakładam szpilę. Sam wzrok, prócz tego nic we mnie nie wbijesz. Moje, moje szpilki, idę w nich ósmą milę. Próbowałeś się przymierzyć i się wywaliłeś. To nie tupot małych stóp, tylko stukot moich butów.
Widzowie, proszę o opinię teraz w komentarzach z waszej strony. Lepiej Natsu jak nawijała w tamten sposób jak na początku, czy lepiej tutaj wyżej? Ja wypowiem się tutaj tak, że mi się wydaje, że lepiej niżej. Ten wokal jest dla mnie za bardzo piszczący.
Znów oglądasz bardzo dobrze, wiem, że to nie YouTube. Święto zakochanych dla mnie, lecz bynajmniej nie w tym roku. Kwiatki, wstążki, czekoladki, błyskotki, mordzia, daj spokój. Szpilki, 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 od chodzenia mam odciski?
Chyba bym nie słuchał na co dzień. To też jest wyznacznik tego, co powiedziałem, nie? Ostatnio, że fajnie sobie sprawdzić nutę pod kątem tego, czy na co dzień byś sobie sprawdzał taką nutę. No ja bym raczej nie sprawdzał takiej nuty na co dzień. W sensie początek? Zajebisty. Dalej, im dalej, tym gorzej. Nitro, please help.
Pół miliona mam w gotówie, nie biorę pożyczki. Mam D M-y, to nie stand-uperzy, ale są komiczni. Nie tak sobie wyobrażałam te walentynki. Co to za maniana? Wino piję sama. Jednak wybiorę szampana, pozdrowienia Sanah.
No jakieś tam follow-upiki są, nie? Ale nie są jakieś wyszukane. Jestem też ciekaw, dlaczego ten numer został wydany w walentynki. Czy tu jest y, gdzieś jakieś ukryte znaczenie, czy to po prostu tak o.
Kreska rozmazana, dzisiaj będzie tylko gala.
Rozcięła mi oko, ja ją dalej napierdalam.
Nie rozumiem tego wersu. W sensie jestem głupi albo po prostu to, to się nie da zrozumieć.
Kreska rozmazana,
No jest nawiązanie do takiego Zimmera, nie?
dzisiaj będzie tylko gala.
Co z galą? Kurwa, głupi <laughs> jestem. Naprawdę nie rozumiem, o co tu chodzi. Gala?
Rozcięła mi oko, ja ją dalej napierdalam. Mam
Nawiązanie do Fame M M A, tak? Że rozmazana kreska po walce. Ej, to może mieć sens. Faktycznie jestem głupi, kurwa. Rozmazana kreska, bo jakiś zajebała w oko i ma rozciętą tutaj ten. Ona miała rozciętą, rozcięte oko? Natsu Lexi po walce. Tak wyglądała. Nie miała roz... no, rozmazana kreska, tak, ale nie miała rozciętego oka. Ej, warto zaznaczyć jeszcze jedną rzecz, na co nie zwróciłem uwagi. Klip jest w pięć K. Włączmy sobie w pięć K.
Bawię się jak młody boss, chociaż jestem szefową, jak Daenerys w grze o tron.
Mówiłem wiele razy już, nie? Chyba nie muszę powtarzać. Bawię się jak młody boss, chociaż jestem szefową. Te końcówki takie, kurwa, no na siłę pierdolone tam i zaakcentowane, żeby pasowało.
Szefową, jak Daenerys w grze o tron. Ale skąd wierzysz w romans, to jest błąd. A zabawy zakochanych niechaj trwają całą noc.
Ja się męczę, osobiście. Bywały lepsze numery ze strony Natsu. Na przykład y, Duchy, to przyznam. Po słuchaniu na odcinku, kurwa, no miałem to cały czas w głowie. Cały czas tego, w sensie nie słuchałem tego, <laughs> ale nie wytykajcie. Cały czas miałem w głowie boss speech, boss speech, to cały czas miałem w głowie. Tego raczej nie będę miał. Ale trzeba przyznać, że Natsu pierwszy raz nagrała jakiś numer, który jest o czymś i w końcu ma jakiś tekst.
Cały rok on flik, jak zakładam szpilę. Sam wzrok, prócz tego nic we mnie nie wbijesz. Moje, moje szpilki, idę w nich ósmą milę.
Albo nie? Ja już nie wiem, kurwa, teraz już nie mam pojęcia. Znowu jakiś zupełnie niepotrzebny, przefleksowany tekst.
Próbowałeś je przymierzyć i się wywaliłeś.
Nie wiem, nie jest catchy ten numer. Początek był, miał potencjał.
To tupot małych stóp, tylko stukot moich butów. Co tam znów oglądasz?
To nie jest tak, ale to też nie jest tak, że ja wyzywam to na maksa, kurwa, i teraz powiem wam tak i wy macie się tego słuchać, kurwa. Jak ci siada, to se słuchaj, co się przeinteresujesz tym w ogóle.
Bardzo dobrze wiem, że to nie YouTube. Święto zakochanych dla mnie, lecz bynajmniej nie w tym roku. Kwiatki, wstążki, czekoladki, błyskotki, mordzia, daj spokój.
Nie siada mi ten refren. Wuja.
Dziwki, dziwki, dziwki na YouTubie, wszędzie dziwki. Jedne pokazują pizdę, inni są jak zwykłe pizdy.
Do Malika nawiązanie. Pliki, pliki. Stary numer Malika. Czy to źle jak powiem, że debiutancki? No nie, no było jeszcze Fitztede i było dużo innych numerów wcześniej, więc chyba bym skrzywdził Malika, gdybym powiedział, że to był jego numer debiutancki. Taki jeden z większych numerów, który poszedł echem szerokim ze względu na memiczność, mam wrażenie. Bo tam Dicho ładnie poleciał.
Nie jestem jak konop, nie rujnuję życia.
Innym. Nie grzeszę głupotą, a w teamie nie byłem nigdy.
Okej. Ale dużo, dużo follow-upów jest.
Jak w werso wchodzę no logo albo dwie siódemki, trzy plomby wrzuca wsteczny, jestem niebezpieczny.
Ja się nie znam na samochodach. Trzy plomby to samochodowe coś? <laughs> Powiedzcie mi, bo ja nie wiem, no.
Na godzinę w garażu stoją emki. Jebać Audi i Merole, u mnie litraż większy.
Jaki jest najlepszy? O, ale wywołamy burzę w komentarzach. Jaki jest najlepszy samochód, widzowie? Marka samochodu, jaka jest najlepsza? Czy zgadzacie się, że Audi Merole jebać? Czy nie?
Mam awersję do każdego, kto zachować się nie umie. Chcesz wypłacać liście, bo masz pręta w dupie.
Tutaj jest follow-up do znanego polskiego youtubera, który przeszedł kiedyś operację i miał, no, pręt w plecach, nie? Tam ma... Yy, i wszyscy wiedzą, o kogo chodzi, nie muszę tego tłumaczyć.
Ja nie wbijam szpilek, wbijam w trumnę gwoździe. Jestem mega kotem, co obije ci mordę. Ekipa na ekipę, tylko się ustawcie w rzędzie. Mam ziomków pod sprzętem, mam w kieszeni szczękę. Pobudzony nikotyną, nie śmieć najarany ścierwem. To już nie omegle, a stala vista leszcze.
No i co, wuja dał radę, czy nie dał rady? Ciężko powiedzieć, widzowie. Żeby dostać pierdolę. <laughs> Nie no, szczerze mówiąc, jak słyszałem y, stare rapy, to był chyba Beefs i Samu? Co to było? Był taki stary traczek, ku... Nitra, gdzie on jakoś nazywał? Dis na Isamu. Dis na ciastko! Nie, nie mogę puścić tego. Nie, karta kredytowa, nie będę weryfikował. Nie mogę tego puścić, widzowie. Mogę y, w Google? Proszę. Teraz nie wiem, czy to był ten numer w ogóle, bo no nie mogę go odsłuchać. Dobra, był taki numer Nitra kiedyś, stary. I co ja chciałem powiedzieć? Że był gorszy, ten jest lepszy, to chciałem powiedzieć. I, a, i chciałem powiedzieć jeszcze, że strasznie na jedno kopyto, co jedno flow cały czas. Ale cieszę się, że jest kontencik i, i można coś sobie posłuchać. Czy coś tam jeszcze mamy? Chuja, chuja. <laughs>
Cała on fleek, jak zakładam szpilę. Sam wzrok, prócz tego nic we mnie nie wbije.
Wywalaj z tym refrenem. To chcę na refren. To powinno być refrenem. To.
Ramy roku, jak w sztafecie przekazuję pałeczkę. Nic nielegalnego, nadal piona bita z Leksiem.
To powinno być na refrenie i na co więcej, robiąc taki zabieg, Leksiu powinien być na klipie. Team X oddajcie Leksia. Wifon oddajcie Hidusa.